<clears throat> Witajcie bardzo serdecznie na wstępie. Dziękuję za masę wyświetleń. Byliśmy tutaj ponad 3000 wyświetleń. Dajcie sobie wszystko. Lecimy z tematem. Popatrzcie tylko, jakie są bardzo silne burze nad Stanami Zjednoczonymi. Popatrzcie, jakie tam są <clears throat> potężne burze. W najbliższych godzinach tam mogą występować silne burze wraz z tornadami. Przejdę na moment jeszcze tu. Mamy płytki niż, który oddalając się prawdopodobnie <clears throat> jutro czeka nas apogeum ciepła. A tutaj mamy prawdopodobnie niż, który po prostu oddalając się by sprowadził po prostu ciepłą masę powietrza pochodzenia zwrotnikowego. No ale zobaczymy, może być tak, że spłynie chłodna masa arktycznego. Popatrzcie, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych. Jak myślicie, jaki sezon burzowy będzie u nas w Polsce w tym roku? Sezon jutro mamy nasze święto, jutro jest Światowy Dzień Meteorologa. <laughs> Nie pytajcie mnie, czy będzie Q&A <laughs> z tego powodu, czy będą odcinki, gdyż nie wiem. Ja się muszę uczyć, więc nie wiem. Patrzcie, jakie piękne burzały <clears throat> nad Stanami. Wow. W najbliższych dniach mam na myśli jutro oraz pojutrze. Fotografujcie po prostu fajne zachody słońca. Ja sam będę nagrywał bądź fotografował. Mam nadzieję, że będzie pełno wyświetleń. Lecimy dalej, nie zatrzymujemy się. Widzimy się wkrótce. Zapraszam do Discorda. Widzimy się wkrótce. Cześć! Zostawiam się dźwiękiem burzy. Ja.